<clears throat> Szkodnik wielokrotnie oczerniał i pomawiał różne osoby na YouTube. Pewnie każda z nich podsumuje jego działalność i to, w jakich relacjach z nim pozostaje. On ma już bogatą historię tego typu akcji na YouTube i myślę, że nie warto cytować jego wszystkich tego typu filmów, tylko przytoczyć jeden z jego słynnych wykładów dla widzów, które ma w zwyczaju organizować na swoim TeamSpeaku. Całość w oryginale, bez przerw na mój komentarz, znajdziecie w opisie do tego filmu, a na deser na końcu dodam bonus, który dopełni całokształtu manii prześladowczej tego szkodnika. Więc zaczynamy.
Sam gada, że Minecraft to gówno, a zarazem sam w niego gra. Coś w tym stylu.
No przyznam, że też tego nie rozumiem, że najwięcej on się czepia właśnie Minecrafta, a, a tylko promuje ludzi z Minecrafta.
Owszem, mam kanał o Minecraft, który powstał na potrzeby słynnej już intrygi Łapka Srapka, a ostatecznie przeistoczył się w parodiowanie Minecrafta w Minecrafcie oraz polecanie uzdolnionych architektów, bo nawet w tych jebanych kwadratach można trafić na takie talenty. Jeśli tego nie rozumie, to jest to jego problem, bo nie trzeba się nad tym głowić, to jest po prostu tam wielokrotnie omawiane w filmach.
No, ale chodzi też o to, że jak on coś robi, czy coś pokazuje, to tylko Minecraft, nic więcej.
No o tym mówię, że z jednej strony jedzie po Minecrafcie, z drugiej to promuje go.
A komu coś robi?
Wcale nic więcej nie propsuję. Nowe D L C do Battlefielda z nowym trybem rozgrywki pewnie też nie ma związku z Death Race, którego wcale nie byłem głównym propserem na całym świecie. Wcale.
Ja go lubiłem do czasu.
Że nawet nie wiadomo, jak on ma na imię.
Jan Kowalski.
Ciotka Halinka. Już sam podziw dla niego za to, że chociaż już tak bardzo anonimowość, nie? Ten.
A, dziękuję, dziękuję.
Ja tam wspomniałem, że jeśli ja miałbym coś nagrywać, to też jako anonimowo, e, jako anonimowo, bo
No tak, ale zrób to tak jak Buraczek. On już tyle filmów wysłał, on tak długo istnieje, a dalej nikt nawet nie wie, jak on ma na imię.
No przecież Jezus, tyle procedur. Muszę sobie najpierw zrobić dobre podłoże do anonimowości na YouTubie.
zrób to tak jak Testowiron. Fakt faktem jego, wyś jego wyśledzili, nie?
O.
Ale no, ko- koleś miał nieźle zrytą banię.
Do tej pory chyba wrzuca jakieś ścierwo, no nie?
I to ile ludzi się podszywa pod, pod niego. Znaczy, nie podszywa, tylko kopiuje. Masakra.
O kim gadacie?
Testowiron.
Nie znam.
A, to dobrze. A co do Buraka, to uwierzcie mi, że to jest dla mnie kwestia kilku dni i mogę znać jego imię i nazwisko. Tylko jeszcze do, nie, tak bardzo mnie nie wkurzył, żebym to zrobił.
Ale po co?
Znaczy, no ja mam powody, że jeszcze...
I tak mu nic nie zrobisz, Sebastian.
Znaczy, chodzi, żeby on się ode mnie odpieprzył, no nie? Jak nie przestanie się mnie czepiać, to zdobędę jego imię, nazwisko i będę przynajmniej miał możliwość się bronić.
Po pierwsze, gówno może się dowiedzieć, po drugie, jedyne co byłby w stanie z tym zrobić, to tak jak z innymi youtuberami, których pomawia, po prostu żonglowałby w swoich filmach nie moją ksywką, tylko moim imieniem. Robił tak już choćby z Kukim i wszyscy mają na to wyjebane.
A co ci doda na dłuższą metę?
No kurde, czytaj między wiersze.
Nie słuchasz, nie słuchasz.
No. <laughs>
No nie słucham, bo oglądam demotywatory.
Jak ktoś jest, jak ktoś jest anonimowy, to nie masz się jak bronić przed taką osobą.
Ty tylko gadasz?
On ci może, wiesz, robić z tobą co chce, a ty nawet nie wiesz, do kogo wysłać. No, nie trzeba tego komentować nawet, wiadomo o co chodzi.
Przecież kiedyś, przecież kiedyś mi nawet, ty mi nawet o tym pisałeś.
Okej, bijemy ich? Go, go, go.
Nie, bo ze strony, bo ze strony Buraka to jest taka um, niesprawiedliwa zagrywka, że on potrafi zaatakować kogoś, które jest dane, albo przynajmniej imię i nazwisko powszechnie znane, a on się ukrywa pod maską.
Pamiętasz?
No i zresztą to jest internet.
On. Tak między nami, to właśnie od niego dostałem ten, ten filmik z szantażem.
Kurde.
Z czym?
No, zszantażował mnie. Nie tylko mnie zresztą.
A.
No tak. dwudziestominutowy filmik nagrał na mnie. Wykorzystywał tam materiały, które mu ta Magda wysłała, dlatego też jej nie lubię. Bo zmontowali razem taki filmik, że mógłbym z pracy wylecieć. I to wszystko kłamliwe, takie wyrwane z kontekstu i tak połączone w całość, że no.
Ale
<laughs>
Gówno, a nie szantażowałem. Przez pierwsze piętnaście minut tłumaczyłem, podając źródła, gdzie w swoich filmach, na przykład o mnie czy o roku, szkodnik najzwyklej kłamał. Przedstawiłem, dlaczego jego filmy są pomówieniem, a kolejne pięć minut poświęciłem na ultimatum, by albo ten filmik upublicznił, bo był sprostowaniem, albo skasował swoje pomówienia. Dodałem, że nie mam nic przeciw, jeśli zrobi je jeszcze raz, ale tym razem posługując się jakimikolwiek źródłami, a nie swoją chorą wyobraźnią. Szkodnik, widząc, że można udowodnić, iż świadomie kłamał w swoich filmach, postanowił jednak je ukryć. Nie ma sprawy, spoko. Ale skoro czymś drastycznym groziłem, albo jestem jakimś bandytą, to dlaczego nie upublicznił tego filmu? Jeśli twierdzi, że mu groziłem, to dlaczego moich gróźb nie upublicznił? Przecież sam tam zaproponowałem w jednej z opcji, by po prostu mój filmik upublicznił, jako sprostowanie.
Nawet swoim widzom publicznie obwieściłem, że dostał taki materiał i że w jego decyzji pozostawiam, co z nim zrobi. Wybrał jak wybrał, ale teraz twierdzi, że groziłem jego rodzinie i tak dalej. Ale posłuchajmy dalej.
No w tym...
Co on miał na celu w tym? Jak ma swoje, swoje tam zarobki jakieś, nie, nie jest, nie pracuje pod kimś, tylko...
On, znaczy on zażądał, żebym usunął film o nim i o Roku. Powiedział, że jak tego nie zrobię, to on przygotuje takie materiały na mnie, że z pracy wylecę, no nie?
Ale co, co, ale kurde, po co mu to było, że on nie jest taką jakąś osobowością, która właśnie bierze te zyski i które...
I zaczął mi tam grozić. Ale on chce, nie, nie, bo ty nie, ja z nim dużo rozmawiałem. Chodzi o to, że on chce, żeby wszyscy youtuberzy się przed nim spowiadali. Nawet Rok pisze mu ile, miesięcznie raporty mu Rok składa, ile zarabia.
Nie. Rok raz w swoim życiu pokazał mi swoje dochody z jednego miesiąca. Z własnej inicjatywy, bo chciał się dowiedzieć, czy wszystko u niego jest w normie. Nie miał porównania z wieloma innymi youtuberami, a wiedział, że na potrzeby filmu o zarobkach na YouTube na koncie Dupa Słonia wiele osób postanowiło się swoimi statystykami podzielić. Przypomnę tylko, że film tamten również po części jest sprostowaniem szkodnikowych rewelacji o zarabianiu na YouTube. Jest to tam wyraźnie powiedziane, bo starał się na YouTube siać ferment o zarabianiu i podawać zmyślone statystyki, czy zaglądać w cudze portfele, podając ich ksywki i niestworzone historie na ich temat. To właśnie jest różnica między szkodnikiem a innymi youtuberami. On posługuje się swoją wyobraźnią, a normalni ludzie źródłami. Więc wracając do Roka, to, że raz pokazał mi swoje dochody, jest wynikiem wcześniejszej działalności szkodnika na YouTube, słynnej akcji z zarabianiem na YouTube. I tak kurwa, możecie tam posłuchać i się upewnić.
Wszyscy ci czołowi, którzy nie, wszyscy ci, którzy mają z nim kontakt i z którymi on cokolwiek nagrywa, skład...
Bo wszyscy się go boją.
O, jasne. Rok na pewno bardzo się mnie boi. Nie ma też żadnej osoby na YouTube, która musi składać mi co miesiąc jakiekolwiek raporty o swoich dochodach, czy pytać o jakieś zezwolenia. Jeśli jest inaczej, to niech się ujawni taka osoba. W nagrodę oferuję takiej osobie sto tysięcy złotych, a na deser skasuję swoje konta na YouTube i odtańczę przed nią striptease i wrzucę go na RedTube. Śmiało, kto pierwszy, ten lepszy.
Nie, no mówię, składają mu miesięczne raporty ze swoich zarobków i on wszystko wie, kto ile zarabia i tak dalej. I on o wszystkich haki zbiera. Zauważcie, że on kiedyś kręcił filmik o Roku, jechał po Roku i tak dalej, Rok w życiu o nim złego słowa nie powiedział, bo Rok też się go boi.
E, ja widziałem jakąś właśnie rozmowę ich dwojga, jak właśnie Buraczek,
Ta, to jest stara, stara rozmowa. To można znaleźć.
Buraczek tam właśnie mu wy, wyrzuca, a Rok tylko przytakiwał.
Mam z Rokiem wspólny film na jego kanale. Nazywa się Teletuba numer jeden.
Uprzedzam, że jest długi i nudny, ale jest publicznie dostępny i nie mam tam zbyt wiele do ukrycia, rok również. Nie był w żaden sposób ten film montowany i tak dalej. Po prostu nasza rozmowa na Skype sprzed chyba już, nie wiem, dwóch lat, dla kogoś, kto wczuwa się w YouTube, może być ciekawa, choć sam YouTube uległ od tamtego czasu wielu modernizacjom, więc możliwe, że kiedyś nagramy z Rokiem drugi odcinek, który tę modernizację uwzględni. I to tyle.
Tak, bo tak mówię, on ma na wszystkich haki.
Ale to...
Chodzi o to, że ja nie zajmuję. On, nie wiem, jaką on ma pracę, znaczy wiem, czym on się zajmuje, ale to też jest takie powtarzane po kimś, więc nie będę tego dalej powtarzał, bo może to nie jest prawda. Ale że to, że on ma dużo wolnego czasu i on jedyne co robi, to właśnie siedzi i szuka na kogoś haku.
Szkodnik ma manię prześladowczą i wydaje mu się, że wszyscy go stalkują. Jak gdyby nikt nie miał nic innego do roboty. Ale owszem, w samych komentarzach widzowie piszą mu, że widać, co kiedyś wyczyniał na choćby grupach dyskusyjnych, gdzie oferował pieniądze za prace zaliczeniowe. Google wszystko pamięta.
On mi pokazywał, jakie materiały na mnie pozbierał, no nie? I naprawdę byłem w szoku, że mu się chciało tak głęboko grzebać. Jakieś moje zdjęcia sprzed dziesięciu lat, jakieś tam, gdzie się opalałem gdzieś i tak dalej. No wszystko, co tylko mógł, to powyciągał i żeby tylko ten.
No Sebastian wiadomo, na plaży nudystów, ale to tak mniejsze.
I ten świat...
Swoje zdjęcia to sam Szkodnik wysyła youtuberom. I akurat uważam, że nie ma w tym nic złego. Że dorosły mężczyzna robi sobie na przykład zdjęcie bez koszulki. To jest zupełnie normalne i nie rozumiem, dlaczego jacyś ludzie go z tego powodu wyśmiewają. A zdjęcia w samych bokserkach też nie są jakieś gorszące czy złe. Owszem, ktoś może się przypierdolić, na przykład jeśli byłyby załącznikiem do jakiejś propozycji matrymonialnej kierowanej na przykład pod adresem zamężnej kobiety. Ale ja nic o tym nie wiem, a jedynym youtuberem, który w swoich filmach twierdził, że inni dają dupy za między innymi polecanie ich kanałów na YouTube, no to ta jedyną taką osobą jest właśnie sam Szkodnik. Tylko on robił takie filmy. Więc tylko on potrafi się zniżyć do takiego poziomu.
Nie, ale chodzi o to, że naprawdę takie głupie rzeczy wynajduje i naprawdę byłem wkurzony, ponieważ, ponieważ w tym filmiku tam twierdził, że ja kupiłem tą moją posa- tą pracę, którą mam, to że ja sobie kupiłem. Tak samo jak kupiłem sobie wyższe wykształcenie i on mówi, że ma na to dowody i że on te dowody przedstawi mojej firmie. I tak z jednej strony myślę sobie, no co za idiota, przecież ja mówiłem wiele razy, że nie mam wyższego wykształcenia, więc co on mi pieprzy, że ja kupiłem wyższe wykształcenie, skoro ja go nie mam.
Nigdy czegoś takiego nie twierdziłem. I nawet nie wiem, gdzie aktualnie Szkodnik pracuje. I jedynie część jego widzów się przypierdalała o jego wykształcenie w związku z tymi ogłoszeniami na grupach dyskusyjnych lub podobno mm, jakimiś tytułami, którymi w Stanach posługiwać się nie powinien, że jest jakimś tam inżynierem czy coś takiego.
I to tyle.
Tak samo jak ja mogłem kupić posadę w mojej firmie, to jest międzynarodowa firma, ja nikogo tam nie znałem i tak dalej. On twierdzi, że ja tam kupiłem sobie tą posadę.
Gdzie tak kurwa twierdzę? Chyba tylko w szkodnikowej głowie.
Tylko że ja mimo wszystko uległem i skasowałem tamte filmy, bo... Czy one są na prywatnym, już nie pamiętam, albo prywatne, albo skasowane. Dlatego, że czasami ktoś narobi ci smrodu i pomimo tego, że jesteś niewinny, to sam ten smród pozostaje. Jak on by to wysłał do mojego szefa wszystko, zanim by się ta sprawa wyjaśniła i tak dalej, to pozostałby jakiś niesmak. I wtedy uległem, ale teraz jakby zrobił to jeszcze raz, to tak jak mówię, to ja się wtedy postaram, żeby zdobyć jego imię i nazwisko, ja zwyczajnie sprawę na policję zgłoszę. Dlatego, że bo to jest zwykłe szantażowanie. Jeżeli czegoś nie zrobisz, to ja zrobię to i to. I to jest szantaż.
O właśnie. Tylko to szkodnik robi ciągle filmy o innych youtuberach, bezpodstawnie oczerniając ich, pomawiając. Dopuścił się również ciężkich moim zdaniem pomówień, czy również spekulacji o ich nie tylko portfelach, ale i preferencjach seksualnych, a mnie bezpodstawnie mianował jakimś bossem jakiejś YouTube'owej mafii. O rzekomym grożeniu mu już się wypowiedziałem. Szkodnik nie potrzebuje też znać moich danych, bo je może uzyskać na potrzeby takiej sprawy odpowiedni organ. Powinien pamiętać też, że działa to w obie strony. I pamiętajmy, że jedyną osobą w tym wszystkim, która kogoś pomawiała, również bezpodstawnie o kradzież, jest właśnie szkodnik. Tak jak w filmiku o Madzi, gdzie stwierdził, że okradła go z jakichś pieniędzy.
Kurde, no przeraża mnie to trochę.
I dlatego też mówię, wkurzyłem się.
Trzyma cały polski YouTube w garści.
Ja tam na przykład dużo wiem, bo mi tam Sebastian jeszcze pisał za swoich czasów.
Ale no tacy,
Ty byłeś na bieżąco, więc wiesz, że teraz nie zmyślam, no nie? Bo ci na, na bieżąco kiedyś mówię.
No ja wiem, wiem, był na bieżąco.
tacy, tacy randomowi u- youtuberzy, no naprawdę mogą mieć kłopot z takim kimś.
Tak, bo z tego co ja się orientuję, to on, on y, kilka stron internetowych o grach komputerowych ma. Na przykład takie gram kropka p l czy coś. Nie wiem, czy on nie jest właścicielem, powiem szczerze. Bo on, z tego co wiem, to ma kilka właśnie.
Albo współwłaścicielem.
Nie jestem właścicielem żadnej strony internetowej. Czy to o grach, czy wędkach, czy kotkach. Żadnej. Tym bardziej nie jestem właścicielem gram kropka p l. I nigdy nie zależało ode mnie, kto o czym może kręcić jakiekolwiek filmy. Bo nawet jego filmy, Szkodnika, z pomówieniami, spotkały się wyłącznie z dostarczeniem mu sprostowania jego oszczerstw i pozostawieniem decyzji, co z tym zrobić w jego rękach.
E, tak, dokładnie, bo wiem, że on ma kilka stron dotyczących gier komputerowych i że on ma bardzo duże kontakty, jeżeli chodzi o ogólnie o gry. I wszyscy ci gameplayerzy, wiecie dlaczego się go słuchają? Ponieważ od, od tego, od Buraka zależy, kto będzie mógł nagrywać filmiki z gier, a kto nie. I nie, nie ze wszystkich, ale jest bardzo wielu. I na przykład, yy, dajmy na to Magda nagrywa jakieś tam filmiki i ona mi sama mówiła, że ona, że ona nie będzie walczyła z Burakiem, bo, bo może zapomnieć o nagrywaniu filmików innych niż z Minecrafta. I tak wielu, tak samo pewnie Rock ma, tak samo Marojo.
Nie, to jest przykład też jego urojeń. Każda osoba, która kręci filmy na YouTube o grach, śmieje się z niego i wszyscy mają wyjebane na jakiekolwiek pozwolenia, których ja oczywiście nie wydaję, bo nie mam z takim procederem żadnego związku, pomijając już to, że nie wiem, jak miałoby to być zorganizowane i jakie mieć podstawy.
Bo oni, żeby nagrywać filmiki z gier, trzeba mieć pozwolenie od producenta i on te pozwolenia rozdaje tym, którym chce.
Ale patrz, jak taki duży youtuber, po, który ma ponad sto tysięcy widzów, nic nie może zrobić, a co ma zrobić taki mały, którego się czepi, który ma tylko tysiąc?
Nie no, zależy, jakie materiały wrzucasz.
To taki, który ma tysiąc, to już zaraz jest na odlocie.
Zależy jakie materiały, mówię o tych, o co gry komp- On takich małych to się nie czepia, bo ma ich w dupie, no nie?
Wiesz, no
Ale jak ktoś, jak ktoś, ktoś ma dużo widzów i to on się wtedy zaczyna taką osobą interesować i tak mówię, on ich trzyma w garści, on, on chce mieć, on sam mi to mówił przecież, że ta taka YouTube'owa mafia, jak to Agnieszka nazywa, on sam mi o tym opowiada, że te i te osoby mu się spowiadają z tego, jakie mają zarobki, jakie mają, ile mają właśnie, no, no, no wszystko.
Nic takiego nie ma miejsca. Jeśli twierdzisz, że kiedykolwiek z nim rozmawiałem, to najwyraźniej słyszy jakieś głosy w swojej głowie. Ja nigdy z nim nie rozmawiałem, czy to przez Skype, M S N, czy telefon lub osobiście. Nigdy. Nawet publicznie podkreślałem, że nie zamierzam kiedykolwiek z nim dyskutować, w myśl zasady, że nie dyskutuję z debilami. Ale śmiało, niech szkodnik spróbuje wykazać, że było inaczej.
A szkoda gadać. Bo on, on się na mnie wkurzył o to, że jakiś czas temu, jakiś czas temu ja wypromowałem taką, taką dziewczynę na tym, na YouTubie, ona ma teraz jakieś właśnie dwadzieścia tysięcy widzów i ona, on, on ją polecił, nagrał z nią wspólny filmik i tak dalej, a potem wiem, że ktoś ją oskarżył o kradzież tam, to o tą szantę chodziło, ktoś ją oskarżył o, o to, że kopiuje czyjeś tam mapy, że kradnie projekty, nie wiadomo co. A ja wtedy z nią grałem w tego Minecrafta, ja wiem, że ona sama te wszystkie budowle robiła. I ja mu tłumaczyłem, słuchaj, ja byłem z nią, grałem razem z nią i wiem, że ona sama to budowała. A ten mnie wyzywa tam od idiotów i żebym mu dowody jakieś przedstawił. No i powiedziałem mu, no i wtedy też mu trochę po nim, po nim pojechałem, no i się wkurzył. Jak to? Masz pięć tysięcy widzów, a ja jestem wielki burak, jakim cudem tak po mnie, jakim prawem po mnie jedziesz? I wtedy sobie u niego nagrabiłem i od tamtej pory zaczął zbierać właśnie na mnie jakieś tam materiały, wszystko, wszystko co tylko mógł.
<clears throat> Tu przechodzimy do krótkiej korespondencji, którą zainicjował szkodnik w tamtym czasie. Wtedy jeszcze chyba nawet nie wiedziałem o jego produkcjach na YouTube. Załączyłem ją w opisie filmu. Nadal znajduje się w mojej skrzynce na YouTube i będąc stroną tej krótkiej korespondencji, a zmuszony takim pomówieniem ze strony szkodnika, muszę ją upublicznić, by każdy miał pewność, że szkodnik stara się manipulować nawet takimi detalami i zmyśla jakieś treści, z których ma wynikać, że go tam niby prześladowałem. Pomijając już to, że sprawa, o której powiedział szkodnik, jest już od dawna publicznie wyjaśniona w wielu filmach i oczywiście okazało się, że rację miałem ja.
To, ja mówię, o niektórych rzeczach ja zwyczajnie nie mówię w tym w filmach. Tutaj mogę sobie na to pozwolić, prawda? Rozmawiam sobie z kolegami i mogę mówić na jaki temat chcę, bo to już by było zupełnie przegięcie, gdybym ja nie mógł w wolnym kraju rozmawiać na takie dowolne tematy, no nie? Ale jak ja bym...
Bo on ogólnie, nie wiadomo, em, dużo osób nie wie, bo on się kryje i on w sumie kontroluje cały YouTube.
Tak, no ale właśnie mówię, mówię, dlaczego on kontroluje?
Z, z let's playami.
Dlatego, że on ma, on rozdaje jakby te pozwolenia, kto co może nagrywać, bo tak mówię, jak na przykład teraz sobie wrzucicie jakiś filmik, powiedzmy, nie wiem, z Wiedźmina, no to teraz dostaniecie zgłoszenie, że nie macie prawa do tego Wiedźmina, o ile pogadacie z Burakiem, no nie?
Ale to, to tak do końca nie jest, znaczy jeśli chodzi o prawa autorskie, tak?
Znaczy chodzi o, tak, nie no, o prawa autorskie do, do wrzucania filmów z gier.
Sam YouTube do samych filmów się nie czepia, aczkolwiek jak wypatrzę jakąś ścieżkę ten audio, audiowizualną czy jakąś taką, to może się czepiać.
Nie, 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 nie mówię o tym, że YouTube się, że się czepia, tylko nagle dostaniesz zgłoszenie od właściciela tej gry, od, te, od właściciela praw autorskich.
A, no to tak.
I właśnie nie mówię, już on, on się o to... Ja nie wiem, ile w tym prawdy, on mi sam tak mówił, no nie, że tak to wygląda.
Nigdy nic takiego nie miało miejsca i każdy zagrajmer na YouTube się teraz śmieje. Nie trzeba być jakimś specem, by samemu zacząć kręcić gry i zrozumieć, jak to wszystko działa. I oczywiście ponownie, nigdy nie rozmawiałem ze szkodnikiem, to po prostu uroiło się w jego głowie.
Co mi też mówiła Szante, bo ona miała z nim bardzo dobry kontakt i yy, wiem, że on, bo on też mieszka w Warszawie, ona mi opowiadała, jaki on to ma, że ma jeszcze jakąś firmę w Chinach, i cholera wie co jeszcze. Też nie wiem, czy ona...
Kasy jak lodu.
Tak, ale też nie wiem, ile w tym prawdy, bo to mówię, to akurat ja, ja wiem, część rzeczy wiem bezpośrednio od niego, a część wiem od osoby, z która z nim rozmawiała, no nie.
I ponownie, nigdy nic takiego nie miało miejsca. Ja z nim nigdy nie rozmawiałem, a jego koleżanka w dupie była i gówno widziała. Warto przypomnieć, że to ta, o którą się rozchodzi z tymi pokopiowanymi projektami. Od dawna nie utrzymuję z nią żadnych kontaktów, więc też nawet nie jestem pewien, czy nie jest tak, że szkodnik również z nią rozmawia wyłącznie w swojej głowie.
I też, też mi Szante mówiła, że Magda też jej się, że Magda też twierdzi, że ona na przykład nienawidzi zarówno Roka, jak i tego, jak i Buraka, ale nie będzie z nimi darła kotów, dlatego że, że ona zwyczajnie chce pozostać na YouTubie, no nie? I nie będzie sobie kłopotów robiła.
Madzia i Rok. O Roku już wspomniałem, a Madzię darzę ogromnym szacunkiem i uważam za coś wyjątkowego, że miałem okazję ją poznać. Jeśli kiedykolwiek bym zrobił coś, przez co mogłaby się mnie obawiać, to zapadłbym się pod ziemię ze wstydu. Ona zawsze może na mnie liczyć, a nie obawiać się mnie, no ale szkodnik pewnie wie lepiej.
No różnie to bywa, a tam, ale też nie chcę mówić o kimś, bo ja Roka, znaczy ja tego, ja Buraka bardzo lubiłem, tak mówię, on fajnie opowiada, ciekawa to jest osoba jakaś, ciekawa jakaś tam postać. I do czasu, aż nie dostałem od niego, tak mówię, tego, tego, to był tak, najpierw kilka maili pisaliśmy, znaczy to były wiadomości na YouTubie, a zaczęło się, problemy z nim się zaczęły wtedy, gdy mi wysłał ten dwudziestominutowy filmik. To był filmik y, prywatny, on mnie dodał, że byłem jedyną osobą, która mogła go oglądać. I właśnie pamiętacie, że napisał jakiś taki komentarz, że wysłał Sebastianowi odpowiedź wideo, którą opublikuję, coś tam jak, jak, ja, nie, jak ja czegoś tam nie zrobię. I to był właśnie ten filmik z, z szantażem, gdzie on tam on miał zmontowany taki materiał, który mógł mi zaszkodzić.
Już to skomentowałem, więc słuchamy dalej.
I też niektórzy mówią, a to pokaż dowody, pokaż dowody. No jakie ja dowody mogę pokazać? Wszystko mi udowodnią, że to było zmontowane przeze mnie w razie czego. Ale swoją drogą to też, tylko ostatnie zdanie jeszcze, ale też mi się wydaje, że on się trochę wystraszył, bo jak ja nagrałem ten swój filmik jako odpowiedź wtedy, to powiedziałem, że jestem szantażowany i jakieś tam groźby w kierunku do mojej, do mojej rodziny i może on też się wystraszył, że faktycznie, bo mi powiedział w tym filmiku, że mogę iść na policję, nie ma problemu, on sobie z tym poradzi, no nie?
Ty...
Ale mi wszystko wydaje mi się, że jak powiedziałem o tym, że, że jestem szantażowany, to on się trochę wystraszył, dlatego że na przykład nakręciłem jeszcze kilka innych takich troszkę kontrowersyjnych filmików, ale on się odczepił. A mówił mi, że jak jeszcze raz coś takiego zrobię, to, to on wróci z tym materiałem. No zobaczymy, jak zareaguje.
Nie muszę się obawiać szkodnika. W moich rzekomych groźbach, jeszcze raz przypomnę, dostał propozycję, by te rzekome groźby upublicznić, bo były sprostowaniem jego kłamliwych filmów. Lub by je skasował i jeśli miałby ochotę do nich wracać, to nową ich wersję powinien przygotować, tym razem podając źródła, które sam mu dałem, ale wtedy okazałoby się, że nie ma jak oczerniać Roka, czy mnie, Madzie i tak dalej. Przy okazji zdobywając wtedy kilkanaście tysięcy widzów takim fermentem. Ale to, że skwitował to oświadczeniem, w którym twierdzi, że ktoś mu grozi i martwi się o swoją rodzinę, no cóż, jeśli twierdzi, że ja mu groziłem, to niech po prostu ten filmik upubliczni. Ja jestem słowny, więc propozycja tam zawarta nadal spoczywa w jego rękach, to jest jego decyzja. Ale oczywiście nie groziłem jego rodzinie i tak dalej i na pewno szkodnik nie jest w stanie sprowokować mnie do czegoś, co mogłoby to zmienić.
Sebastian, wiesz co? W sumie on nawet nie musi mieć dużo wolnego czasu, nawet nie musi sam tego szukać. Przecież on może kogo- komuś zapłacić sam i poszuka.
Nie, nie, bo on by się bał, że ten ktoś go tam, wiesz, potem sprzeda, że tak powiem, on sam się takimi rzeczami pewnie zajmuje. Gramy jeszcze raz?
Jak każdy się, jak każdego się boi. Przecież w tych czasach pieniądz gra dużą rolę.
Ja mogę grać.
Rankeda czy normala?
Obojętnie.
To że rankeda będzie więcej emocji.
No spoko.
I dla taka wiadomość, a dla ciebie, Andrzej, nie lamiłem tą Aszką, nawet dobrze mi szło.
I tak
No i tak
Ale wiesz co?
chodzi.
nie wiadomo, kim jest, bo w sumie nieliczne osoby
No ale
Ale nie, nie.
wiedzą.
on chodzi o to, że on właśnie tą swoją anonimowość to dobrze, dobrze to wszystko zaplanował.
Tak, ale mówię, ale dlaczego on takie coś zaplanował? No to jest, miał, miał powody, jak ktoś, tak mówię, no okej, mogę zrozumieć, że niektórzy nie chcą być rozpoznawani, ale powiedzmy tak, że w większości przypadków to nie chcesz być rozpoznawany dlatego, że masz coś na sumieniu.
Bo aktualnie na YouTube nie...
Zależy jaką masz sławę, nie?
Mhm.
Czy jak na przykład, nie wiem, jakiś, nie wiem, Ray William Johnson jest rozpoznawalny i tak dalej, to ile ludzi go musi zaczepiać na ulicy.
No on jest jak normalny aktor. Tak jakbyś spotkał Toma Cruise'a czy kogokolwiek innego, tak samo on.
No tak.
Tak mówię, ja mam marne trzydzieści tysięcy widzów, a mnie często rozpoznają, to co oni dopiero muszą przeżywać.
Nawet przecież...
Nie wiem czemu, ale na przykład y, podobno w Amerykań na amerykańskim YouTubie i tak dalej, i tak dalej, to w ogóle tam nie ma takiego czegoś. Bo tutaj na przykład co powiesz, może być zaraz wykorzystane przeciwko tobie na polskim YouTubie.
Tam jest to samo.
No tak, tylko tam tego aż tak bardzo nie widać jak tutaj.
Sekunda, sekunda.
Tak się kończy jeden z wykładów szkodnika, który dalej poszedł ze swoimi wiernymi widzami w coś grać. Czy ja mam coś na sumieniu i dlatego się kryję? Chuj wie, może mam. Może jestem jaszczurem z kosmosu i chcę przejąć władzę nad światem. I skoro szkodnik mianował mnie bossem jakiejś YouTube'owej mafii, to nie zdziwię się, jeśli będzie w swoich urojeniach zapętlał się tak, że faktycznie zacznie twierdzić, że jestem jaszczurem z kosmosu. Jest mnóstwo innych youtuberów, którzy em, oddzielają swoje życie prywatne czy interesy od internetu. To w gestii danej osoby leży, czy chce prezentować swój wizerunek i nazwisko, czy przedstawiać się ksywką. Nawet w czołówce polskiego YouTube są osoby, które chcą pozostać anonimowe. No cóż, może oni też są jaszczurami z kosmosu i tyle. Mania prześladowcza szkodnika zakrawa czasami jakąś utopię. Ostatnimi czasy szkodnik notorycznie wykonywał publiczne aktywności skierowane do mnie. Dawniej robił to w kierunku innych youtuberów. Ale na przykład pod filmem Kukiego, tym z parodią Hitlera, przez cały dzień było widać to, co jest teraz na ekranie. Nie miałem z tym filmem nic wspólnego, a na dodatek uważam, że został zrobiony chujowo. Kolejna aktywność to na przykład szkodnik propsujący filmik zmontowany z wystąpień na żywo Polish Adama. Rozmawiałem z tym gościem ze trzy razy. Za każdym razem mówiłem mu, by się nieco opanował. I o ile zrobił dobre podsumowanie działalności szkodnika, plus genialną parodię wszystkich YouTube'owych dram o zamykaniu własnych kanałów i tak dalej, o tyle nigdy się z nim nie zgadzałem, by podsycać na przykład żarty stworzone przez widzów, na przykład o szkodnikowej małżonce. Ale najwyraźniej jestem takim YouTube'owym mafiozem, że nawet taki Polish Adam ma moje rady w dupie. Ale żeby nie było, to prosty chłopak, wylewny i z miejsca zawsze mówi co myśli. Czasami, jak każdy, coś pierdolnie i to z grubej rury, ale za swoją otwartość mu gratuluję. Co nie zmienia faktu, że szkodnik, propsując taki miks z Polish Adamem, nie omieszka powiadomić swoich widzów, jakobym ja, podobno, takie materiały miał kasować. Jest to oczywiście kolejne jego pomówienie. A każdy youtuber, który kiedykolwiek korzystał z formularzy roszczeń, wie, że nawet jakbym chciał, to nie mógłbym czegoś takiego skasować. Chyba że podawałbym się za właściciela praw autorskich do takich fragmentów wideo, czyli za Polish Adama.
Nigdy czegoś takiego nie zrobiłem i na pewno nie zrobię, ale nie zapominajmy jednak, że tego samego dnia sam Szkodnik skasował komuś film z pierwszą częścią jego słynnych nagrań z TeamSpeaka. Tak, kurwa. Ten, który propsowany był nawet przez dawnych ziomków Szkodnika. Ten, który był fragmentem nagrania, które dziś wam komentowałem. Nagrania, które w całości otrzymałem od operatora serwera TeamSpeak, na którym Szkodnik zaprasza swoich widzów. Jeśli ktoś śledzi jego kanał, to widział takich szkodnikowych zabiegów więcej. Niestety z karty aktywności da się usuwać posty, więc pewnie teraz Szkodnik obsrany tym, że każde jego kłamstwo będę mu wytykać, być może zacznie je po prostu kasować. Tak więc życzę chuja w dupie Szkodnikowi. Jak znajdę wolną chwilę, to pewnie wypunktuję mu wszystkie kłamstwa, które popełnił w swoich wszystkich filmach, również tych, które ustawił na prywatne lub yy, pokasował, ale których mirrory nadal można znaleźć na YouTube. Lub choćby ten, w którym kilkunastu osobom robiącym wspólny filmik świąteczny z życzeniami zarzucił, że zrobili to wyłącznie dla pieniędzy. Bo najwyraźniej jest tak głupi, że nie był w stanie sprawdzić, kto siedział nad tym filmem godziny, robiąc animację i audio, i że zrobił to za darmo. Dobra, na dziś nie chce mi się więcej gadać o tym głupim chuju, więc przypomnę o opisie filmu i no i co, no i nara.